Byle było tak, że się nie powie nie. Hej ciasteczka, dzisiaj robię przekąskę Kinder Pingui. Pośpiewałam, a wy piszcie komentarze, a w komentarzu napiszcie, kto śpiewał tę piosenkę i jaki jest tytuł tej piosenki. I trzy najlepsze osoby wyróżnię w następnym odcinku. Super przekąska, szybka, łatwo można ją zrobić. Tyle może trudniej trochę wyłożyć, żeby to było bardzo równo, ale myślę, że tak nie musicie się przejmować tym, więc szybciutko ponakładać warstwy. Rewelacyjne. Pod ostatnim filmikiem zostawiliście 1000, a nawet ponad 1000 łapek. Już dokładnie nie wiem, bo dajecie je ciągle. Dzięki za wszystkie łapki i zgodnie z obietnicą robię dzisiaj przekąskę Kinder Pingui. A jeśli chcecie, żebym zrobiła sernik dumle. Czy ktoś wie, co to są dumle? To są cukierki pyszne, ciągnące i będą też cukierki w tym serniku. To dajcie łapki w górę i zostawcie ile? 1000? 1100 łapek w górę. Ja chciałam 200, Boże, 2000, a Maciek mówi, nie dacie, a wy dacie, ja wierzę w was, ale powiedziałam 1100, dobra, zostawiam 1100, ale jak będzie 2000, to będę bardzo szczęśliwa. Dzięki za wszystkie łapki, już chyba dziękowałam, ale dajcie, dajcie te kciuki w górę. Już teraz na moim Instagramie rozdanie nagród, jest was bardzo dużo, coraz więcej i zapraszam wszystkich chętnych. Wystarczy obserwować mój profil na Instagramie i zostawić serduszko pod zdjęciem konkursowym. A w ostatnim rozdaniu nagroda powędrowała do Michaliny. Pozdrawiam gorąco. Nie zapominajcie o subskrybowaniu kanału. Brawo dla Was, bo nie było to łatwe zadanie, ale daliście radę i zgadliście, że śpiewałam piosenkę Kaliego, Gdybym nie zdążył. Tak jak już powiedziałam, jest to moja ulubiona piosenka, no może tam trochę wykonałam ją. Nie tak i trudno było, ale daliście radę. Trzy najlepsze osoby to Karolina, Agu i Paweł No. Jestem w kuchni. Działam. <laughs> Byłam w kuchni, no oczywiście. Słuchajcie, działam, znowu, Boże, pląta mi się, już późno jest <laughs> wieczór. Dobra, robimy przekąskę. 100, nie, 50 ml śmietanki kremówki. <laughs> Dobrze, nie śmiejcie się, nie śmiejcie się. Ja już robię. Ale śmiech to zdrowie i teraz to <laughs> rozgrzewamy śmietankę mocno. Tak, tak zaraz będzie, bo to jest malutko. Więc ona za momencik, już za chwileczkę, już za momencik, kończyk z pan... Nie, to było, taka była bajeczka. Pan Kracym będzie się kręcił. Tak to. No dobra, i teraz tak. Śmietankę, dużo wspomnień dzisiaj. Jest jeszcze nie, a bo dam za niskie. Już podgrzewamy. Teraz tak, mam czekoladkę przygotowaną. 50 gramów mlecznej i 50 gramów gorzkiej czekolady. A więc w sumie, umiecie dodawać? Ja też umiem. 120. Boże. <laughs> No teraz już pojechałam. No, chyba nie umiem. 100. No teraz to dam czadu. No to wszystko mi to 120, jeszcze śmietanka mi się zagotowała. Wrzucamy 100 gramów czekolady. W sumie. Zostawiamy na chwilę. Pośmiałam się dzisiaj. Mam nadzieję, że Was też rozbawiło to. O, ale fajne kolory. Ciemne, jasne. Fajne, super. A bo dałam tutaj dość mocną tą czekoladkę jedną, 80 kakao. Może być. No taką miałam akurat. Czekamy chwilkę, jak ta czekoladka tak się chwilkę namoczy i rozpuści. Pomieszamy to i odstawiamy. 250 ml śmietanki kremówki ubijam na sztywną pianę. Dodaję taką kopiatą łyżkę cukru pudru i myślę, że ona jedna wystarczy. Jak ktoś woli bardziej słodkie, może dosypać jeszcze jedną i miksuję. Dodaję 125 g serka mascarpone. Przepołowiam, więc to jest tyle. Do śmietanki i miksuję. Ops. Co ja tu mam? Żelatynkę, łyżeczkę żelatyny. Najpierw zamoczyłam w zimnej wodzie. Teraz włożyłam do miski z gorącą. No i tak ładnie mi się rozpuściła. Chyba już. Tak będzie. Dodaję taką cienką stróżką i miksuję. Przełożę sobie białą masę do rękawa cukierniczego, bo chcę, żeby mi wyszły takie równe paski. A łyżką to bym zaraz sobie tą upaprała szklankę. Działamy. Patrzymy, patrzymy, jak dużo, ile chcemy mieć. Tyle? Czy jeszcze? Sobie to jeszcze rozłożę równo. Jejku, jak ja się namęczyłam. Słuchajcie, ta masa mi już wiąże. Chciałam tak równiutko. Możecie zrobić niżej, wyżej, zależy ile deseru. Ja tutaj robię pokazowo, więc musi tak być na bogato. No, przygotowałam, to będą dwa desery gdzieś takie większe, może trzy. No to tak przygotowałam dwie takie kopiate łyżki kajmaku. Teraz też sobie przełożę do rękawa, bo zobaczcie, no tak bym pewnie szklankę upaprała, zanim bym to nałożyła. Jedziemy. Kajmak jest, oj, tak skupiłam się, dobra, już gadam. Skupiłam się, żeby to było równo. On jest lepszy, bo on jest taki rzadszy. Łatwiej mi się go rozprowadza. Najpierw zrobiłam boki, teraz wypełnię środek.
Nakładam jeszcze tak, żeby to było wyżej. Dużo tego będzie słodkie, dlatego dałam tak mało cukru. To będzie słodki deser. Tyle kajmaku damy. Super to kontrastuje, białe i ten kajmak. No, kolory są fajne. Zaczynamy, następna warstwa. Już zacznę tak, żeby było... Ojejku, zmęczyłam się. Ale zobaczcie, jak jestem taka bielutka. Kinder Pingui, ja jestem pingwin, tu dokładamy. Dokładamy jeszcze warstwę i rozprowadzimy równiutko. Przekładam sobie też masę czekoladowo-śmietanową do rękawa cukierniczego, żeby łatwiej mi było rozprowadzić. Ja idealnie się ubrałam, bieluteńka jestem, no ale mówię, jak kinder rozprowadzam. Aj, no skupiam się, skupiam się, bo chcę tak ładnie to zrobić, naprawdę staram się. Staram się, najpierw sobie tu robię boki, potem rozprowadzę na środek. Przekąska Kinder Pingui gotowa. Pyszny deser z kajmakiem, uwielbiam. Biała masa i czekolada na wierzchu. Można posypać kokosem. Jest teraz nowa wersja. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.